Hej, cześć, witajcie, tutaj Grzechu, a to jest kolejny odcinek z gry Black Ops dwa Zombie. Oczywiście wybaczcie mi trochę, ale jestem trochę, jakby to można powiedzieć, chory i prawdopodobnie kilka razy będę się wyciszał, by e, tam wydmuchać nosa, czy w ogóle coś, bo nie chcę, żebyście ogłuchnęli przez to. E, powróciłem teraz do Black Opsa Zombie, bo dawno tego nie nagrywałem, więc postanowiłem coś nagrać z ludźmi. Oczywiście szukam sobie ekipy, by nagrywać filmiki, ale na razie nie mam zbytnio chętnych. Jedynie jest e, Krokietywny, to be-, ale to tylko ze Saints Row trzy. No i Paweł, ale Paweł niestety musi do, dokładnie kupić kompa nowego. I na razie jedynie możemy nagrywać z, z Lefta albo z Gmoda, więc prawdopodobnie coś się znajdzie niedługo na kanale z Prop Hunt, z Gmoda. A teraz jedziemy z Survivalem na Transicie. O, jakiś Polak, no proszę. Dobra. Eee, więc zobaczmy, o co tu chodzi. Wysłał mi chyba zaproszenie, nie pamiętam. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ups. Hop. Tu, du, du, tu, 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 du. Oczywiście jest, mam nowy mikrofon. E, nie używam teraz kamerkowego mikrofonu, tylko automatycznie z headsetu. Więc mój dźwięk, mój głos może dziwnie... I jeszcze jakiś Niemiec jest tutaj chyba. Łos. Was. Ty chuj wie, co to się... Czy jak to się mówi. E, pogramy trochę tutaj na transicie. Nie chcę długo kręcić, ale... Oczywiście teraz ogólnie postanawiam, jakby to można powiedzieć, bardziej naciskać. Kto z... Ja... Koleś, po co wreszcie to było? Dobra, nieważne. Okej. Eee, walniemy sobie boksa. Galil! Pięknie! To, co lubię.
Więc no. Może mój... O Jezus! Może mój... Jak to się nazywa? Mój dźwięk inaczej... Mój dźwięk. Mój głos inaczej brzmieć, ale to już nie moja wina. Oczywiście mam też trochę chrypę, więc... No. Może też jeszcze inaczej będzie brzmiało. Oczywiście będę próbował teraz naciskać bardziej na edytowanie filmików niż... niż na jego treść. Więc... Oczywiście po prostu... Po prostu ten ogarniam bardziej YouTube'a na poważnie. Nie, nie robię tego dla zabawy, robię to teraz jako hobby. Tak się zastanawiam. Powinien strzelać w nogi, nie w głowę, ale dobra. Nie będę wnikał, to jest jego rejgun, nie mój. No cześć, niebieskooka. <coughs> O Jezu, przepraszam. Dobra. Jestem ciekawy, jak długo przeżyjemy tutaj. Ponieważ tutaj gra jest bez perków i w ogóle jedynie skill. Terererep, tep, tep, terep, tep. Bardzo dziękuję, nie wiem za co. Aha, zajebiście. Super. Już miałem się zapytać, czy dołączy do ekipy, no ale... No chyba, że będzie ogarnięty, no to już lepiej. Żartuję, mam dziewięć. Zajebiście. Jeszcze lepiej. Fuck. Nie ten guzik. <laughs> Mam dziewięć. Okej.
Tararap, tap, tara. O ja, kupuję suby, dobra. O fuck my life, nie chcę tego. Fuck off. Ja pierdykam. Najgorsza broń, jaka może być w życiu. Wypierdzielaj! Dobra. Masakra. Tylko jakby był Pack-a-Punch, no to okej, to by było lepiej. Oj, łop. Dobra, nieważne. Nie chcę tej broni, bo jest do dupy. Może być nawet snajperka. Ja pierdolę. <laughs> Nie pytam. Dobra. <laughs> To pytanie rozjebało system, nie? Ale dobra. Tererererep, terep, terep. Oj, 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 gdzie ty? A, okej, to ty. Pan ex... O, czekaj. Jak to się... A, no tak, to nie jest. Jak tam noby? Okej, wszystko, wszystko gra i wszystko jest pięknie i w ogóle. Mógłbym grać z tymi pistoletami dłużej, ale się zastanawiam właśnie, czy jednak grać Galilem. Ogólnie mam nadzieję, że... Ogólnie chyba powinna mi płynniej gra chodzić, ponieważ mam dodatkowy... Jak to się nazywa? Dodatkowy dysk S D D, gdzie jest tylko Windows i automatycznie przyspiesza mi komputer, więc jestem z tego zadowolony, ponieważ jeden dysk skupia się na grze i skupia się na y, rzeczach, które na przykład są ważne, a S D D po prostu skupia się na Windowsie, czyli automatycznie wszystkie... Fuck off. Wszystkie te... Y, wszystkie, jak to się nazywa? Procesy. Po prostu Windowsa S D D to robi, więc... Dobra, rewizuj go, a ja tutaj... Spokojnie, ja tu osłaniam. Nie sraj gacie, wszystko będzie dobrze, Grażyna. Dawaj, Heniu. Kurde, nos mnie wkurza strasznie. Ej! Zdychaj. Eee, fuck my life. Wow, mate!
No wiedziałem, że od tyłu mnie biorą. Fuck, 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 fuck. Cześć. Dobra. Oje! Rejgun. No to teraz będziemy zaczynać zabawę. Ha, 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 ha. Łap. Rejgun. O, zapomniałem. Aj, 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 ej, ej, ej. Don't touch me. Dorp. Dorp. Fuck, nienawidzę tych w ogniu. Wypierniczaj. Great. Ktoś wziął Max Ammo bez mówienia reload. Gratuluję mu inwencji. Ciśnij. Idę. Idę, stary. Calm your tits. I'm here. Fuck my life. Ajajajajaj. Fuck. Ta, taki dzielny rycerz, że ja pierdzielę. Dobra, giń! Dobra, rewajwuj. Ja tu osłaniam wszystko. Dobra, run, dzięki. Wow, fuck. Gdzie tu się mówi? Gdzie tu się jest mikrofon? Zap- Zapomniałem, którym guzikiem się mikrofon włącza. Nope, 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 nope. Okej, mam cztery tysiące punktów. Czekaj, mam w gali lupę. No dobra, to jedziemy dalej. Jawol. Mm, touch my tralala. Ma ding ding dong. Oż ty w dupę. Tego nie było w planach. Dobra, to się źle skończy. Dobra, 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 ja go wezmę, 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 ja go... Dawaj, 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 ciśnij, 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 ciśnij. Dobra. Fuck my life. Nie lubię Rayguna czasami, to jest masakra, jak strzelisz za blisko. Dobra, czekaj. Daj mi się skupić do cholery jasnej. Jeszcze przeładowywanie, dobra.
Oh, fuck my life.
Denied.
Ja pie... Dobra, dawaj. Dojdę, dojdę. Yes! Ja pierdykam trzy padnięcia, ja nie mogę. Jaki noob. Kurde, że tu nie ma perków. Przydałby się jeden ważny perk. Fuck off. Dobra, przeładuj. Ja pierdolę. Dobra, dzięki.
What the fuck was that?
<laughs> Powodzenia. Czy ktoś będzie taki miły i uratuje mi dupsko? Dziękuję bardzo. Dobra. I... Jeśli on mi ukradnie konto, to ja jestem królowa Anglii, nie? Przepraszam, muszę się wyciszyć na chwilę. Dobra, jestem. Ahaha, haha, lol. Nope. Najgorsze jest to, że tu nie ma z powodu biegania. Znaczy jest. I jaki jestem niedorobiony. Przecież ja mogę tu z nimi biegać. Lol, mate. Chociaż tu ciemno jest jak w dupie, ale to nieważne.
Łoż ty! O, przynajmniej dobrze. Czekaj. Przeładujmy. Weź Galila. Trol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 o, trolololo. <laughs> Ja pierdykam. Nobie. Nuke. Dziękuję. <coughs> Ja pierdykam, mam najwięcej padnięć. That's just smutne. <coughs> Don't worry, pal, I got you. Dobra, jedziemy z koksem. Ej, ty! Łap. Ja potrzebuję mocniejszej broni. Taką jak R P D. Tak jest! Dziękuję bardzo. Dobra, chuj. <laughs> Tylko jest jeden problem z R P D. Rozrzut. To jak to... Jak to pierdyknie, to mnie do góry strasznie będzie leciało. Chyba że... Reload. Aha, czekaj. Po co ja w ogóle tutaj z nimi jestem? Ja sobie tu mogę siedzieć. Tu będę miał jakieś... Przydałoby się jedno. Revivować go? Dobra. Osłaniaj mnie. Bić. O, o. O, o. O, o. I'm stuck. O, sześć padnięć, zajebiście. Tak to jest jak się... Ej, ty! ty. Dobra. Dzięki.
Eee, jak na, jak na nie granie na ponad sześć miesięcy, no to sześć pa... sześć miesięcy? Nie, czekaj, kiedy ostatni raz grałem? cztery czy trzy miesiące temu, no to nie jest źle, sześć padnięć tylko. Oczywiście stwierdzam to, że ta mapa jest bez perków i jest tu naprawdę lipnie, jeśli chodzi o... Fuck my life. Dziękuję bardzo. Dobra, łap to, łap to. Ja pierdykam, po co on do mnie... Jezus Maria Boska, imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, amen. Trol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 o. Wstawaj, stary. Dziękuję. Boże, co tu się dzieje? <clears throat> Moi. <coughs> Też się na chwilę wyciszę. Jestem, kwiatuszki. Dobra. Lecimy dalej z nobieniem. O oh, fuck my life! Nie przeładowałem go. Nie, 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 okej. Giń. Au. Nie dotykaj mnie. Nope, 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 nope. Ktoś rzucił małpę. Lol. Co tu się dzieje? Ja pierdykam. To tu było max ammo? O lol. Nie powinien tych małp rzucać co chwilę. One są w... One się przydają w... O shit! W sytuacjach pobramkowych. Eee, nope.
Hop. Ha, gej. Fuck my life. Nope. No wiedziałem, że mnie dotknie. Jesus Christ, mate. Takiego quickscope'a to jeszcze nigdy nie widziałem. Padaj na pysk. Dzięki. Oh, shit. It wasn't nice. Serio? <laughs> Nie zauważyłem. Fuck jeszcze. Nie, dobra, da radę. Ja pierdykam. Dobra, nieważne. Dobra. Ja sobie zagram jeszcze raz. Mam nadzieję, że odcinek będzie wam się podobał. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.